Michał Adamczyk został nowym prezesem T V P. Dostał konkretne zadania. Michał Adamczyk został nowym prezesa T V P. Skompromitowany dziennikarz został następca Mateusza Matyszkowicza we wtorek dwudziestego szóstego grudnia. O decyzji Rady Mediów Narodowych poinformowała Joanna Lichocka. Dotychczasowy szef telewizyjnej agencji informacyjnej otrzymał już pierwsze zadania. T V P ma nowego prezesa. T V P ma nowego prezesa, jednak minister kultury Bartłomiej Sienkiewicz nie uzna jego posady. Rada Mediów Narodowych podjęła decyzję w związku z wcześniejszą rezygnacją Mateusza Matyszkowicza i wskazaniem Macieja Łapińskiego jako pełniący obowiązki prezesa T V P. Joanna Lichocka przekazała, iż sytuacja się zmieniła. We wtorek dwudziestego szóstego grudnia nowym prezesem T V P został mianowany Michał Adamczyk. Dziennikarz T V P pełnił dotychczas funkcję szefa telewizyjnej agencji informacyjnej. Joanna Lichocka, Michał Adamczyk nowym prezesem T V P. Rada Mediów Narodowych powołała Michała Adamczyka na prezesa T V P. Jego głównym zadaniem jest przywrócenie ładu korporacyjnego i zatrzymanie działań na szkodę spółki. Mamy nadzieję, że minister kultury zaprzestanie łamania prawa, napisała Joanna Lichocka w związku z ogłoszeniem nowego prezesa T V P. Kompetencje Rady Mediów Narodowych są podważane przez obecną władzę. Wskazano, iż zadania powierzone R M N wypełnia Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. W skład R M N wchodzą obecnie Joanna Lichocka, Krzysztof Czabański, Piotr Babinetz oraz Marek Rutka i Robert Kwiatkowski. Michał Adamczyk protestuje przeciwko zmianom w T V P. Przypomnijmy, iż Michał Adamczyk zniknął po ujawnieniu przez Onet, iż przed laty stosował przemoc wobec kochanki, za co nawet stanął przed sądem. Ówczesny prowadzący Wiadomości T V P zaprzeczył tym zarzutom, jednak na długi czas zniknął z anteny. Powrócił do pracy w Telewizji Polskiej, jednak jedynie wypełniając swoje obowiązki jako szef T A I. Michał Adamczyk otwarcie protestuje przeciwko decyzji Bartłomieja Sienkiewicza w związku z odwołaniem rad nadzorczych T V P, P A P i Polskiego Radia. Nowy minister kultury podtrzymuje, iż prezesem T V P pozostaje Tomasz Sygut.